Zastanawialiście się kiedyś, jakie są oznaki upadku cywilizacji? Pokażę Wam teraz TikToka, którego udostępniłem jakiś czas temu. Według mnie porównanie tego doświadczenia do naszej cywilizacji jest coraz bardziej aktualne, patrząc na przykład na nasz przyrost naturalny.
Mysia utopia, przyszłość ludzkości czy tylko zwyczajne doświadczenie? John Calhoun przez kilka lat eksperymentował na myszach, zapewniając im wszystkie potrzeby, takie jak bezpieczeństwo i jedzenie. Myszy dosłownie o nic nie musiały się starać. Na początku myszy przystosowywały się do nowych warunków, następnie nastąpiła faza szybkiego wzrostu liczebności, natomiast trzecim etapem eksperymentu była faza stagnacji. W tej fazie samice stały się bardziej agresywne, przejęły rolę samców. Samce zaczęły tracić zainteresowanie prokreacją i utrzymaniem terytorium, w zamian skupiały się na spaniu czy jedzeniu. Wykształciły się wśród nich również zachowania homoseksualne. Młode osobniki, jeśli już się pojawiły, były porzucane przez samice i szybko umierały. I przez to od tej pory przyrost naturalny był ujemny, aż do całkowitego wymarcia. Niby to tylko myszy, ale można znaleźć wiele analogii w krajach wysoko rozwiniętych.
A Ty co o tym myślisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej. Pozdrawiam.